Cześć, mam na imię Ziemowit, chociaż wszyscy mówią na mnie Ziemek. Witam Was w naszym programie Dolnośląskie ZOOpowieści.
Wszyscy w moim wieku lubią przygody i są ciekawi świata. Dlatego wspólnie będziemy odkrywać świat zwierząt w otoczeniu naszego pięknego Wrocławia i Dolnego Śląska. Zima. Zimą jest zimno i zawsze, kiedy wychodzimy na spacer, zadajemy sobie pytanie: karmić czy nie karmić? Oto jest pytanie. W dzisiejszym odcinku rozwiejemy wszelkie wątpliwości odnośnie dokarmiania zwierząt zimą. Na początku spotykam się z Olą, która na co dzień pracuje we wrocławskim schronisku dla zwierząt.
Jak zwierzęta radzą sobie zimą we Wrocławiu?
Nasze miasto należy do jednych z najcieplejszych miast, jeżeli chodzi o Polskę, więc ta zima w ostatnich latach w ogóle jest lżejsza niż zazwyczaj. Natomiast bywają takie sytuacje, gdy tym zwierzętom w mieście faktycznie może być nieco trudniej niż w innych miesiącach. Mamy do czynienia z taką sytuacją wtedy, kiedy jest zwłaszcza bardzo, bardzo zimno, kiedy są mrozy, kiedy spadnie śnieg i wszystko jest zamarznięte i o pożywienie jest zdecydowanie ciężej. W związku z tym zwierzakom wydaje mi się, że najciężej jest właśnie w takich chwilach, kiedy naprawdę jest bardzo, bardzo zimno. Na szczęście takie sytuacje zdarzają się coraz rzadziej.
Czy powinno się dokarmiać zwierzęta w mieście?
Generalnie powinno się do tego podejść bardzo tak racjonalnie, zastanowić się nad tym dobrze, ponieważ dokarmianie zwierząt ma zarówno swoich zwolenników, jak i przeciwników. Moim zdaniem osobiście moglibyśmy na przykład dokarmiać ptaki zimą, natomiast naprawdę róbmy to wtedy, kiedy te temperatury są niższe i kiedy zwierzęta tego potrzebują, bo w normalnych miesiącach one są w stanie same znaleźć sobie pożywienie. Jeżeli mówimy o dokarmianiu ptaków zimą, to powinniśmy się skupić na tym i chciałabym to powiedzieć głośno i wyraźnie, naprawdę nie dokarmiajmy ich chlebem. To jest najgorsze, co możemy zrobić dla tych zwierząt. Jeżeli chcemy dokarmiać ptaki chlebem tylko i wyłącznie, to naprawdę lepiej tego po prostu nie róbmy.
W jaki sposób powinno się to robić?
Powinniśmy karmić ptaki najlepiej w karmnikach. To wtedy mówimy o takich małych ptakach, które do nas przylatują. Karmniki powinny być w miejscach spokojnych, cichych, najlepiej w towarzystwie krzewów bądź drzew. Też w takim miejscu bezpiecznym, żeby jakiś kot na przykład nie upolował małego ptaszka, bądź żeby nie nadleciał drapieżnik, dla których taki karmnik może być nie lada gratką do zdobycia pożywienia. Karmę umieszczamy właśnie w karmniku. Karmnik musimy sprzątać oczywiście, ponieważ ptaki nie mogą się żywić mieszanką karmy z odchodami. Więc taki karmik regularnie sprzątamy, dajemy karmy tyle, żeby zwierzaki mogły ją zjeść po prostu naraz, najlepiej. No i musimy robić to regularnie. Musimy mieć tego świadomość, że jeżeli zaczynamy karmić ptaki w okresie zimowym, to musimy to kontynuować, ponieważ ptaki się przyzwyczajają do karmienia i jest to dla nich wtedy bardzo ważne źródło pożywienia. Jeżeli chodzi o ptaki właśnie wodne, takie jak na przykład łabędzie czy kaczki, to też możemy je dokarmiać, ale naprawdę tylko w okresie takiej bardzo niskiej temperatury, kiedy ta tafla nam zamarza i wtedy zwierzęta nie mogą znaleźć w inny sposób pożywienia. Karmimy te zwierzęta na brzegu, nie wrzucamy pokarmu do wody, ponieważ on może zanieczyścić nam te zbiorniki i jakieś niefajne konsekwencje wprowadzić. Karmimy zwierzęta na brzegu, musimy dostosować karmę oczywiście pod zwierzęta, nie może być to chleb, nie mogą być to chipsy, nie mogą być to absolutnie żadne paluszki też nie i nie traktujemy przede wszystkim ptaków jak takich przysłowiowych śmietników. Musimy karmę dostosować dla nich, a nie karmić je po prostu odpadami z domu, jak wiele osób niestety nadal to robi. Dla łabędzi czy dla kaczek mogą być to warzywa, oczywiście ziarna. Karma musi być świeża, najlepiej ją dawać w takiej ilości, żeby zwierzęta od razu ją zjadły, tak żeby nie pozostawała i nie gniła gdzieś na lądzie.
A jak w takim razie wygląda sprawa dokarmiania poza miastem? Udajemy się do Świeradowa Zdrój, gdzie spotkamy się z nadleśniczym Lubomirem.
Jakie zwierzęta można spotkać zimą w lasach?
W Górach Izerskich, tak jak tutaj rozmawiamy, to przede wszystkim jelenie, możemy spotkać sarny, możemy też spotkać dziki, zające, a z takich, jak to można powiedzieć, bardziej niebezpiecznych, no to wilki, chociaż one wcale nie są niebezpieczne, raczej w bajkach bywają niebezpieczne.
Jak radzą sobie zimą jelenie?
Przede wszystkim żywią się korą drzew oraz pędami. Szukają też, jeśli nie ma dużego śniegu, no to szukają jakiejś trawy, roślin, runa, różnego rodzaju pożywienia. No, jeżeli jest dużo śniegu, to w tym momencie właśnie zjadają pędy drzew, ogryzają korę też drzew.
Czy powinno się dokarmiać zwierzęta, a jeśli tak, to jakie i w jaki sposób?
No i to jest bardzo szeroki temat. To zależy. Jeśli jest ciężka zima, jest dużo śniegu, to oczywiście tak, powinno się dokarmiać. Natomiast musimy pamiętać o tym, że dokarmianie, jak sama nazwa wskazuje, to jest coś dodatkowego do tego karmienia zwierzyny, czyli nie karmimy cały czas, kiedy tylko mamy na to ochotę, ale dokarmiamy, czyli dodajemy coś do tego, co ta zwierzyna sobie znajduje w lesie. Czyli jeśli ona na co dzień je czy spożywa pędy drzew czy krzewów, to my musimy jej też coś dodać do tego pokarmu, tak żeby urozmaicić jej tą bazę żywieniową. Wiesz może, kto dokarmia najczęściej zwierzynę? Najczęściej, ja Ci tu podpowiem, robią to myśliwi. Często mówi się, że leśnicy też. Zaraz Ci opowiem, kto w głównej mierze dokarmia tą zwierzynę. Przede wszystkim robią to myśliwi. Mogą to robić przy pomocy właśnie takich magazynopaśników, takich jak mamy tutaj. Dlaczego magazynopaśnik? Ponieważ on magazynuje, czyli zbiera się to siano w lecie, dowozi się go w okresie jesiennym przed zimą, a później w zimie, kiedy jest już dużo śniegu, nie można tutaj dojechać, to wtedy wyciąga się to siano właśnie między te szczebelki się wkłada, tak żeby jelenie mogły sobie to siano wyciągać. A wiesz, czym dokarmiamy takie jelenie? Właśnie to dokarmianie jeleni czy saren jest najtrudniejsze ze względu na to, że tą zwierzynę, ze względu na to, że ona jest roślinożerna, powinniśmy dokarmiać sianem, czyli taką suchą karmą, ale też taką karmą, to się nazywa karma treściwa, czyli na przykład kasztany, żołędzie, kukurydza, no i karma soczysta, czyli kiszonki, kiszonka to jest takie zakiszone siano. I albo na przykład kapusta, wszelkiego rodzaju warzywa czy owoce. I te wszystkie pokarmy powinniśmy tym zwierzętom tutaj dawać. Tak jak widzisz, na siano jest przygotowany ten paśnik. On jest dosyć duży. Natomiast tu jest takie korytko, do którego właśnie może być wrzucona kapusta, kasztany, żołędzie, kukurydza i w ten sposób dokarmia się te jelenie. Oczywiście jeśli ktoś chce zrobić to sam, to powinien się skontaktować z leśniczym lub z myśliwym, który dokarmia jelenie, czy sarny, czy dziki, czy zające na danym terenie.
W jaki sposób powinniśmy zachowywać się w lesie zimą?
W lesie zimą? W taki jak zachowujemy się i w lecie. Przede wszystkim najważniejsze jest to, żebyśmy zabierali z lasu ze sobą to, co do niego przyniesiemy, czyli nie zostawiamy żadnych śmieci i to jest chyba najważniejsze i dla nas, i dla tych zwierząt, które tutaj bytują, ponieważ śmieci mogą im też zaszkodzić. Czyli śmieci to jest najważniejsza rzecz, jaką powinniśmy pamiętać. A przede wszystkim powinniśmy się zachowywać naturalnie. Ani za cicho, ani za głośno, tak żeby żadna zwierzyna, kiedy skradamy się do niej i podchodzimy, nie czuła się zagrożona, ani też za głośno, ponieważ W lesie powinniśmy może nie zachowywać się cicho, ale całkowicie naturalnie, czyli idziemy normalnie, spacerujemy i to jest dla nas najlepsze zachowanie. Musimy też pamiętać, żeby nie zbliżać się do dzikiej zwierzyny, ponieważ może być ona chora. Nie jest ona zazwyczaj niebezpieczna, ale musimy pamiętać to, że może się nas bać i może w tym momencie różnie zareagować. Także staramy się po prostu spacerować, zabierać śmieci ze sobą i zachowywać się jak najbardziej naturalnie.
To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji i łapkach w górę. Napiszcie w komentarzach, o jakich zwierzętach chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!